No ledwo zdążyłem przyjechać i zauważyłem, że kot idzie. Kiciunia. Idziesz do mnie? Pierwsze musknięcie <laughs> z lewej burty i powrót. Wszystko w starym stylu, klasycznie. Cześć. Co, autobusik jedzie? Wyszedłem z domu, bo dzisiaj gorąco. Dużo nerwów ogólnie w człowieku. Pomyślałem sobie, że pojadę do kotów. Pomyślałem sobie, przecież one gdzieś tam są. I jest dzisiaj tak ładnie. I tak niesamowicie gorąco. <laughs> Jaką, jakie mam palce. Co, kiciulku? Co robisz? Ale masz włosów na sobie. Spójrzcie na to. Kurczę. O, wołają go. Oddalam się. Pani będzie go karmić. Przed chwilą pytała się Tigera, gdzie jest, gdzie jest kotka. Idę zobaczyć. Kot pewnie pójdzie za mną. Albo i nie. Pewnie, że idzie. Spójrzcie. Może coś mi się przy, przysłyszało jednak. Ta kicia tu mieszka, patrzcie. Idzie sobie do domu. Ale jest dzisiaj gorąco. Pogłaskam ją jeszcze i jadę sobie dalej. Może zobaczę więcej kotów. Bo przyznam, że są tam jeszcze. Kiciuniu. Ale fajny ten kot. Też jakiś taki czuły na dotyk. Co tam się patrzy? Piszczy za panią. Oj, kicha. Może jest chory. Time to say goodbye. Kicia zostaje. <clears throat> Ale jest gorąco. Dobrze, że chociaż, chociaż zaszło słońce. Bo naprawdę. Muszę jeszcze przednią ko- przednie koło napompować, bo na samym tylnym nie jeżdżę.
Zjadłem dzisiaj jeden kawałek chleba. Dlatego plącze mi się język. Uff, nie mam kurwa siły na nic. O, można wziąć sobie planty. Może to rozważę zaraz. Ile my tu mamy czasu nagraniowego na kamerze? Wrócimy tam, zobaczymy, co tam sąsiedzi oferują. Jakieś planty. Jakaś karteczka. Niestety nie rozumiem tego języka. Ale spójrzcie. I są gotowe planty. Patrzcie, jakie budki. Przyznam, że takie młodzieńcze, szalone życie jest już chyba za mną. I zaczynam doceniać to życie w społeczeństwie, takie spokojne, gdzie ludzie żyją sobie normalnie, chodzą do pracy, wychodzą z psem, idą na zakupy, umawiają się ze znajomymi, nie wiem, idą gdzieś na siłownię, do parku. Rozumiecie? Spokojne, normalne życie. Nie jakieś, nie jakieś gonitwy za hajsem, na łeb, na szyję, po trupach. Wiecie, giniesz gdzieś przy okazji w tym wszystkim. Nie zdążysz nawet żyć, bo zginiesz jeszcze jako młody. Dziękuję Bogu, że mam tyle lat, ile mam, czyli dokładnie prawie trzydzieści trzy. Doceniam dzień, każdy dzień, doceniam wolność. Bardzo lubię ptaki. Są one symbolem wolności. Lubię je od dziecka. To nie jest tak, że zacząłem je lubić wczoraj. Nie, nie, nie. Lubię je od zawsze. I wracając do wątku, do tego tematu, z tym normalnym życiem. Naprawdę. Wszyscy wy, zagubieni, młodzi ludzie, jeśli teraz mnie słuchacie, możecie mieć pewność. Zapewniam was, że dojdziecie kiedyś do takiego momentu w życiu, w tym swoim szalonym życiu, w którym nie przykładacie uwagi do niczego za bardzo. Żyjecie chwilą po prostu. Kiedyś zatęsknicie za normalnym życiem.
Ale często nie będziecie już mieli możliwości. Będzie już za późno. Zabrniecie już za daleko w jakieś gówno. I albo obudzicie się w celi z wieloletnim wyrokiem. Albo nie wiem, nie obudzicie się, bo będziecie na cmentarzu leżeć. Albo będziecie na ulicy, skończycie na ulicy jako narkomani, bez drogi powrotu. Po wielu latach. Mówię wam, jeśli, jeśli mnie słuchacie i macie wybór, jesteście jeszcze przed tym wszystkim, to nie zmarnujcie tej szansy, jedynej szansy. Nie idźcie w to gówno. Zaufajcie w życie. Zainwestujcie w życie. Życie jest piękne. Kochajcie życie. Kochajcie ludzi. Szanujcie ich. Pamiętajcie o rodzinie przede wszystkim, o matce. Pamiętajcie, że matka to najważniejsza osoba w życiu każdego człowieka. Pamiętajcie o tym.